Jeżeli jesteś osobą, która chce działać w social mediach, na przykład na Instagramie, na Facebooku, na TikToku, na YouTubie, osobą, która chce zwiększać swoje zasięgi, budować swoje konto na Instagramie w oparciu o publikacje, które są atrakcyjne, czy to karuzele, czy to rolki, czy to atrakcyjne treści, czy posty. Osobą, która chce wiedzieć, co się w tych social mediach sprawdza, a co nie i jak tworzyć komunikację. A może chcesz sprzedawać w oparciu o swoje media społecznościowe i chcesz nauczyć się budować i tworzyć lejki sprzedażowe czy ofertę w taki sposób, aby była atrakcyjna i żeby rzeczywiście była kupowana. Jeżeli tak, to mam dla Ciebie świetną wiadomość. Na tegoroczny Black Friday wybrałam kilka topowych moich szkoleń, które dotyczą tych właśnie tematów i pomogą Ci zrealizować Twoje cele. Szkolenia są poukładane w ten sposób, że możesz wybrać każdy temat osobno dla siebie, a możesz kupić je wszystkie razem w pakiecie. Podczas tych szkoleń omawiam krok po kroku każdy z tych elementów. Od momentu, kiedy nie wiesz, jak budować swoje konto, jak przygotować swoje konto na Instagramie pod nowych obserwatorów. 5 dni do sukcesu na Instagramie to jest właśnie szkolenie, które pozwoli Ci zacząć działać, a jeżeli już masz konto, to je mocno rozwijać. Kolejne szkolenia dotyczą działań na Instagramie, ale dotyczą też mobile video czy występowania przed kamerą. Dotyczą też tworzenia atrakcyjnych ofert. Dzięki każdemu szkoleniu zrealizujesz swój własny indywidualny cel, w zależności od tego, czego potrzebujesz. A cały pakiet szkoleniowy pozwoli Ci nie tylko zaistnieć w social mediach, ale też budować wysokie zasięgi, mocne, silne konto, mocną, silną markę, a co więcej, sprzedawać skutecznie. Sprawdź poniższą ofertę i wybierz szkolenie najlepsze dla siebie. Pamiętaj, że ta oferta jest limitowana czasowo. Jest to największa obniżka tego roku u mnie, więc takie ceny już się nigdy nie powtórzą. Warto się zapisać i działać od razu. Od razu po zakupie dostajesz dostęp do wszystkich materiałów. Nie musisz na nic czekać. Dlatego już teraz przejrzyj poniższe szkolenia i wybierz takie, które będą pasowały Tobie.